Bądź pozdrowiona, Święta Maryjo, Matko Jezusa i Matko nasza. Witam Was, bracia i siostry, w Chrystusie Panu. Maj to wyjątkowy miesiąc, poświęcony Matce Najświętszej, której oddajemy szczególną cześć. Matka Boża zawsze prowadzi do Pana Jezusa i wierzymy, że ten miesiąc będzie wyjątkowy dla nas, dla Polski i dla całego świata. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Matko Bożej Miłości, Ty zawsze jaśniejesz na naszej drodze jako znak zbawienia i nadziei. Powierzamy się Tobie, uzdrowienie chorych, która u stóp krzyża zostałaś powiązana z cierpieniem Jezusa, trwając mocno w wierze. Maryjo, Matko Bożej Miłości, zbawienie ludu rzymskiego, wiesz, czego potrzebujemy i jesteśmy pewni, że zatroszczysz się o to, aby radość i święto, tak jak w Kanie Galilejskiej, mogły powrócić po tym czasie próby. Pomóż nam, Matko Bożej Miłości, byśmy dostosowali się do woli Ojca i czynili to, co powie nam Jezus, który obarczył się naszym cierpieniem i dźwigał nasze boleści, by nas prowadzić przez krzyż ku radości zmartwychwstania. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona. Amen. Niech Przenajświętsza Maryja czuwa codziennie nad Tobą i niech Cię obdarzy czułą miłością. Niech dobry i miłosierny Bóg Cię błogosławi, a anioł stróż niech towarzyszy Ci na wszystkich Twoich drogach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy.